No i zobaczcie, jak Zosia jest dzisiaj zrelaksowana, <laughs> prawda?
<laughs>
Zosiu, pierwszy raz słyszę, że jesteś...
Tak, jestem pierwszy raz na koloniach.
E, I a kto wpadł na ten pomysł w ogóle?
W ogóle no, na Majerach pani rozdawała takie ulotki, no to poprosiłam tatę i patrzyliśmy, ale ja się upierałam, żeby na ten obóz akurat.
Mhm.
Kontrola czystości. A co tutaj się dzieje, Julia? Czemu ty jesteś na telefonie? Dziewczyny, sprzątamy łóżka. Ścielamy szybciutko, raz, raz.
No, a miałaś jakąś koleżankę albo kogoś, kto tutaj był?
E, tak, miałam kuzynkę.
A no właśnie, bo to warto kogoś zapytać, jak jest, ale ja też słyszałem, że te kolonie to są jedne z najlepszych kolonii, jakie w ogóle są.
Tak.
No i jak się tutaj czujesz?
Bardzo dobrze. Czuję się jak w domu.
A jak... No właśnie, podobnie wygląda dzień w domu, prawda? Że trzeba wstać, trzeba posprzątać pokój, trzeba pójść na śniadanie.
Tak.
Dobra, dziewczyny, widzę, że łóżka są pościelone. Dzisiejszy plan jest taki, że najpierw macie zajęcia ze mną, warsztaty aktorskie, a potem z panią Klaudią warsztaty Challenge TikTok.
O, jak ci się podoba?
E, kolonia jest super.
A jak długo tu jesteście?
Już trzy dni.
I jak jedzenie w ogóle tutaj?
E, tutaj jest dobre, szwedzki stół, na obiady różne kotlety albo kluski.
To pierwszy raz jesteś na takiej kolonie? Czy już byłaś?
No na tym turnusie tak, ale trzeci raz jadę na Majery Kolonie.
Jakie było śniadanie?
Dobre, pyszne.
Ja zjadłam y, kanapkę z pomidorem, szynką i ogórkiem, jajecznicę, no i dwa arbuzy.
Trzeba sobie znaleźć jakieś zajęcie i trzeba odłożyć prawdopodobnie telefon też czasami, nie?
Ale, ale tutaj my nie musimy sobie planować, co będziemy robić, tylko mamy na tablicy napisane, co rob- będziemy robić i zawsze są bardzo fajne zajęcia. Albo ćwiczymy okłady jakieś, albo mamy jakieś warsztaty, no bardzo fajnie jest.
Powiem Ci, że trochę Ci zazdroszczę, Bo chciałbym tak mieć nadpisaną tablicę z takimi atrakcjami, jak tutaj są. A tu są w ogóle ciekawe tematy, bo takie bardzo, bardzo na czasie, bo widzę, że TikTokiem się zajmujecie też, prawda?
I właśnie my jesteśmy na Power Girls, ale tu są dwie grupy, TikTok i Power Girls.
Hala, hala, hala! Bala, bala, bala! La, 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 la! Lilo, lilo, lilo! Na przykład to muszą być takie gesty, że druga osoba łatwo je powtórzy. Albo wiecie, na przykład la, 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 la.
Najbardziej mi się podoba z całych kolonii, że jedziemy do parku linowego, bo nigdy nie byłam, a tak jakby, tak jakby byłam, jak byłam mała, ale nie dorosłam do takiego dużego i teraz się nie mogę mega doczekać.
A co Ci się najbardziej tu podoba?
Y, chyba... No nie umiem wybrać, wszystko jest super.
Wszystko jest super. A jak jedzenie?
Jedzenie jest...
Podobnie jak mama gotuje, czy lepiej, czy gorzej. Możesz powiedzieć, że gorzej. To nikt się nie obrazi, bo mama zawsze prawdopodobnie najlepiej gotuje.
Hmm... Ma, y, bardzo podobnie do mojej mamy.
Witam na warsztatach z challenge'ów. Przygotowałam dla Was dzisiaj dwadzieścia fajnych challenge'ów. Łapiemy kubeczek zębami. I wypijamy!
Myślę, że w następnym roku pojadę na TikToka, żeby zobaczyć, gdzie jest lepiej.
No pewnie warto porównywać. No bardzo Ci, Zosiu, dziękuję, bo to był chyba jeden z najlepszych wywiadów, jakie ktoś mi udzielił, tak na luzie. Chyba masz predyspozycję, żeby stać się jakąś gwiazdą telewizyjną, co?
Właśnie, bo mam takie zamiary, żeby być y, piosenkarką.
Czyli to jest taki styl na co dzień. No i tutaj takie cechy charakterystyczne jest funkcjonalny, ponadczasowy. Dalej mamy rockowy, czyli tutaj wszystkie panie na czarno. Tak, duże skórzane buty, takie ciężkie.